Rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską.
Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy.
Będziemy prowadzili na falach eteru walkę z rusyfikacją i sowietyzacją polskiej kultury.
Jak? Pomożecie? No.
Wprowadziła dziś o północy stan wojenny.
My, naród.
We the people.
Dziś jesteśmy tu razem. Dziś świat musiał zareagować.
Mirsk, gdzie teraz jesteśmy, to niewątpliwie jedno z najciekawszych miast Dolnego Śląska, chociażby dlatego, że układ urbanistyczny rynku, okolic, śródmieścia, to wszystko jest zachowane niemal tak jak wtedy, kiedy budowano tu pierwsze domy. A warto powiedzieć, że już w roku 1201 pojawiła się wzmianka o zalążkach tej osady. Wtedy też wypisano nazwisko Bernarda Ryma, wójta tej miejscowości, który zresztą pieczętował się sylwetką sowy, stąd też od sowy nazywano tą miejscowość pierwszym jakimś takim nazewnictwem. Co jest istotne, początki Mirska to prawdopodobnie związek z powstawaniem tutaj folwarku właścicieli Zamku Czocha, a później miasto rozwijało się już dlatego, że też znajdowało się na szlaku komunikacyjnym pomiędzy Jelenią Górą a Żytawą.
Mirsk i okolica tej miejscowości w 1319 roku weszły w skład księstwa jaworskiego, a już wkrótce po tym, najprawdopodobniej w roku 1329 lub 1337 roku, prawa miejskie na prawie lwóweckim nadał tej osadzie książę Henryk Jaworski. Wtedy też Mirsk otrzymał prawo mili regulujące sprawę wyszunku piwa. Miasteczko otrzymało nową nazwę Frindberg oraz nowy herb obowiązujący do dzisiaj, wizerunek sokoła trzymającego w szponach i dziobie upolowanego ptaka. Po śmierci księcia Henryka część jego posiadłości na Łużycach przeszła w 1346 roku w ręce Jana Luksemburskiego. Mirsk z Łęczycą i Mroczkowicami pozostał jednak przy Śląsku.
Centralne miejsce rynku zajmuje ratusz, który był w swojej pierwotnej bryle budowany w roku 1558, ale warto zwrócić uwagę, że cała płyta dzisiejszego miejskiego rynku zachowała wiele pamiątek historycznych. Niegdyś tutaj stał pomnik cesarza Wilhelma, zresztą hucznie otwierany, co jest zachowane na starych fotografiach. Są też ciekawe fontanny. Wszystkie te elementy, włącznie z całym układem rynku, to jest pamiątka po zamierzchłej przeszłości, a wracając do ratusza, warto wspomnieć o tym, że ten obiekt wielokrotnie ulegał różnym tragediom, pożarom, ale zawsze odnawiany, powracał do świetności.
Trzeba pamiętać, że dawny Mirsk nigdy nie miał zwartego pasa murów obronnych, ale brak tych fortyfikacji podczas najazdu husystów zrekompensowały w roku 1431 połączone siły załóg zamków Czocha, Gryfa i Świecia. Skutecznie odparto wtedy napastników. Niestety już w roku 1448 Mirsk został splądrowany, a następnie spalony przez inną zorganizowaną grupę bandytów. Podniesione ze zgliszcz miasto w kolejnym stuleciu wybrało sobie Dzień Świętej Marii Magdaleny 22 lipca na doroczny jarmark urządzany tu od 1521 roku. Stojący w rynku renesansowy ratusz Mirska pochodzi, jak wspomniano, z 1558 roku. Ten wielki, okazały budynek wyróżnia się bardzo wysoką wieżą górującą nad otoczeniem. Przykryta jest ona barokowym hełmem pochodzącym z okresu wielkiej przebudowy miasta po XVIII-wiecznym pożarze, a dokonanej już w XIX wieku. Na wieży umieszczono herb miasta, sokoła dzierżącego swoją ofiarę oraz rodziny Siedliczów i Szafgoczów. Jest też na niej także tablica erekcyjna z 1559 roku.
Przy ratuszu niegdyś były bardzo ważne obiekty, przede wszystkim pomnik cesarza Wilhelma tutaj na rynku, o którym już wspominałem, ale też są zachowane do dzisiaj niektóre dawne fontanny. Po odrestaurowaniu one dalej upiększają rynek. Myślę, że to jest jedno z niewielu miasteczek, które zadbało o to, żeby takie pamiątki przeszłości zostały tutaj ocalone.
Odwiedzający Mirsk niewątpliwie zwracają uwagę też na te fontanny, o których kilkakrotnie już wspominałem. Są one bardzo pięknie odrestaurowane, ale też warto skonfrontować dzisiejszy ich wygląd ze starymi widokówkami. To bardzo dobrze, że takie pamiątki przeszłości są dalej jakoś tak pieczołowicie chronione, a przy okazji wspomnę tylko też, że cały rynek stanowi zabytek ze względu na swoją dawną zabudowę, ze względu na swój dawny układ. No i ratusz, o którym wielokrotnie już też wspominałem, który jest takim obiektem centralnym, ale też i dzisiaj tętniącym jakimś życiem administracyjnym, gospodarczym.
W latach 1399-1400 Mirsk był częścią prywatnych posiadłości Schaffgotschów rezydujących w pobliskim zamku jako część księstwa świdnicko-jaworskiego. Na okres lat 20. XVI wieku przypada zapoczątkowanie silnych wpływów protestanckich w mieście. Wtedy to niemal wszyscy jego mieszkańcy przyjęli luteranizm.
We wszystkich dolnośląskich miastach, zresztą nie tylko tutaj, kościoły katolickie, ewangelickie zgodnie koło siebie współżyły i wyznawcy tych dwóch wielkich religii też potrafili mieć z sobą bardzo przyjazne kontakty. Kościół tu w Mirsku ewangelicki wybudowano w roku 1757. Dzisiaj jest to właściwie ruina. Nie ma dachu nad główną częścią kościoła. Wieża jest przykryta takim prowizorycznym hełmem. No szkoda, bo jest to niewątpliwie część tego wspaniałego miasta, historyczna część, która powinna być może zostać przywrócona do dawnej świętości i do takiego wyglądu, który przystoi obiektom sakralnym, ale to jest kwestia bardzo, bardzo wielkich środków dzisiaj, no i zapewne jest to niemożliwe, przynajmniej w tej chwili.
Mirsk padał w przeszłości ofiarą licznych pożarów. Jedna z największych pożóg spustoszyła miasto w 1558 roku. Niestety minęło tylko 7 lat od tej tragedii, gdy wkrótce po odbudowaniu kościoła i ratusza okolicę nawiedziła w 1565 roku zaraza. W jej wyniku zmarło blisko 3000 mieszkańców samego grodu i okolicznych wsi. Także trwająca w latach 1618-1649 wojna trzydziestoletnia przyczyniła się do zubożenia Mirska. Nie mając żadnych umocnień oprócz bram przy wjazdach kilkudziesięciokrotnie, a według niektórych wyliczeń aż 31 razy został on złupiony przez żołnierzy obydwu zwaśnionych stron.
Ferdynand III Habsburg w 1635 roku dokonał swoistej redukcji kontrreformacji. Wtedy to między innymi w Mirsku świątynie protestanckie przekazano katolikom. Zwolennicy reformacji zmuszeni byli wybudować swoją świątynię dopiero w połowie XVIII wieku, po tym jak w 1742 roku Mirsk wraz z całym Śląskiem znalazł się w granicach Królestwa Prus.
Świątynia w Mirsku to obiekt dzisiaj naprawdę imponujący przede wszystkim swoim otoczeniem, zadbany, piękny, ale warto wiedzieć, że pierwsze wzmianki o kościele tutejszym pochodzą z roku 1348, natomiast po pożarze wielkim, który tą świątynię spopielił, odbudowano na nowo nowy kształt tego domu sakralnego i ten dom powstał wtedy w 1562 roku. Od tej pory warto poznać koleje losu tejże świątyni, ponieważ są one bardzo bogate i ciekawe. Ale istotna jest też historia związana z tutejszym cmentarzem. Postaramy się, będąc przy nim, powiedzieć więcej o tych poszczególnych epitafiach, o tych nagrobkach.
Kościół parafialny pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, wzniesiony w latach 1562-1567 w stylu gotycko-renesansowym, jest budowlą mającą formę hali. Jego barokową wieżę dobudowano dopiero w XVIII wieku.
Warto zachęcić osoby, które odwiedzają Mirsk, do odwiedzenia też cmentarza, tej nekropolii, na której znajduje się bardzo wiele pamiątek przeszłości, niezwykłych pamiątek, jak chociażby ten drewniany krucyfiks. Proszę zwrócić uwagę, że w górnej części ma znak, który dzisiaj jest używany przez Polski Związek Łowiecki, a więc jest to na pewno jakiś myśliwy tutaj pochowany. To drewno przetrwało wiele, wiele lat, jako że osoba tu pochowana została złożona w grobie w roku 1942, a być może to, że ten drewniany taki nagrobek ocalał, zawdzięcza to też tej blaszanej obudowie, która chroni drewno przed zniszczeniem. Niemniej te wszystkie narzeźbienia, no to jest piękny, snycerski, jakiś taki wykazany kunszt, a sam nagrobek też jest niezwykłą ciekawostką, jako właśnie taka forma z nietrwałego w sumie materiału, jaką jest drewno.
Na przykościelnym cmentarzu wśród wielu pomniejszych nagrobków znajduje się także kaplica grobowa rodziny Kittelmann, pochodząca z 1755 roku.
Nekropolia, która niejako otacza kościół w Mirsku, jest miejscem szczególnym. Tutaj utworzono taką ścianę pamięci o różnego rodzaju miejscach kaźni Polaków.
Są też tablice nagrobne sprzed wielu, wielu lat, piękne epitafia, w których zapisano też część historii Mirska. Co jest jeszcze bardzo istotne, taką ciekawostką, o ile tak można powiedzieć o sprawach religijnych, sakralnych, jest to, że w murze cmentarnym umieszczono stację drogi krzyżowej. To wszystko czyni z tego kościoła, z jego otoczenia miejsce szczególne dla mieszkańców Mirska, a takim ono było zawsze.
Mirsk ma wiele innych obiektów zabytkowych świadczących o jego bogatej przeszłości. Postaramy się je choćby w zarysie zaprezentować w kolejnym odcinku o tym fascynującym mieście.